Lech Poznań doszczętnie się skompromitował. jeden do pięciu z belgijskim Genkiem to wynik poniżej wszelkich oczekiwań i Kolejorzowi pozostała już tylko gra w Lidze Konferencji, co nie powinno zostać uznane w żadnym wypadku za sukces. To jest porażka, kapitulacja, a wręcz bolesna weryfikacja. Lech przy Bułgarskiej przegrał to spotkanie na własne życzenie. Nie można jednak po tym meczu, nie można post factum stwierdzić, że Genk to w ogóle drużyna z innego poziomu, na poziomie nieosiągalnym dla Lecha Poznań, że Genk to w ogóle zespół z totalnie wyższej półki, innej klasy niż Lech, że kompromitacja w tym meczu to była nieunikniona, że Lech od samego początku, a nawet przed meczem był skazany na pożarcie, a Genk murowanym, niekwestionowanym faworytem. No nie można tak stwierdzić, bo tak po prostu nie było. Lech kontra trzecia drużyna w tabeli Ligi Belgijskiej. Skądś to pamiętam, skądś kojarzę taki mecz. A, Charleroi, czyli mecz, w którym Lech zwyciężył i wówczas zakwalifikował się do fazy jeszcze wówczas grupowej Ligi Europy. Od tamtego starcia minęło kilka lat, Charleroi to była ówczesna trzecia siła belgijskiego futbolu i od tamtego czasu Europa, a także mistrzowie nam odjechali. Pozostał nam jedynie zachwyt nad Ligą Konferencji. Kolejorz przegrał przede wszystkim przez defensywę, a konkretniej przez absurdalne błędy w kryciu oraz przez to, że Lech pozostawiał zdecydowanie zbyt dużo miejsca, zbyt dużo pola do manewru piłkarzom Genku. To, jak Lech był nieudolny, fatalny w kryciu we własnym polu karnym, to coś w ogóle niewyobrażalnego. Ile było w tym meczu takich sytuacji, kiedy to jeden zawodnik Genku skupiał na sobie uwagę kilku piłkarzy Kolejorza, a i tak oddawał strzał. Tak nawet padały w tym meczu bramki. Oczywiście to był kolejny katastrofalny występ Skrzypczaka. Lecha najczęściej ratował Bartosz Mrozek, któremu można jedynie współczuć tych pięciu straconych bramek, bo gdyby nie on, to byłoby jeszcze pięć i tak naprawdę to Bartosz Mrozek uchronił Lecha przed dwucyfrówką w tym meczu i to nie podlega żadnym dyskusjom, żadnym wątpliwościom. Natomiast jasne, Lech podszedł do tego spotkania bardzo mocno zdziesiątkowany. Te kontuzje, te urazy to utrapienie Kolejorza w ostatnich dniach, czy tygodniach, czy może nawet miesiącach. Ale to nie jest żadne usprawiedliwienie takiej postawy. Na pozycji prawego obrońcy od początku wyszedł Alex Douglas. Następnie pojawił się tam Wojciech Mońka, który dosyć szybko wszedł na boisko, bo jeszcze w pierwszej połowie w miejsce, no, gdzieś opuszczającego w bólach boisko Antonio Milicia. I teraz, żeby była jasność, to, że do dyspozycji trenera Nilsa Frederiksena na ten mecz nie byli Joel Pereira i Robert Gumny, tylko, co jasne, uwydatnia problemy z kontuzjami Lecha Poznań. Ale przecież one ominęły pozycję stopera. Pozycja środkowego obrońcy w Lechu, pomimo tych wszelkich problemów z kontuzjami na wszelkich przeróżnych pozycjach, pozycja stopera nie ucierpiała. Przecież Lech z własnej nieprzymuszonej woli skreślił Bartosza Salamona, przecież Lech wzmocnił pozycję stopera Mateuszem Skrzypczakiem, który miał być zbawieniem, absolutnym zbawieniem dla defensywy Kolejorza. Przez niego ta obrona miała wyglądać bosko, a nie wygląda. I to nie jest tak, że Lech w meczu z Genkiem tracił te bramki ze względu na Wojciecha Mońkę, na Bogu ducha winnego Wojciecha Mońkę, tylko Lech tracił te bramki przez stoperów. To jest kuriozum, że to, co teoretycznie powinno działać najlepiej, powinno się ostać pomimo tych wszelkich problemów, tego koszmaru Lecha Poznań, tego szpitala, który jest właściwie w Poznaniu, to to, co miało działać, nie działa, a wbrew pozorom skrzydła bez Wolemarka, Hokansa, Golizadeha wcale nie wyglądają tak źle. Środek, środek pola pomimo kontuzji Murawskiego wcale też nie wygląda jakoś fatalnie, a pozycja środkowego obrońcy, która teoretycznie powinna być w tym momencie główną bronią Lecha Poznań, taką ostoją właściwie tego zespołu, takiego fundamentu pod resztę drużyny, to ona najbardziej zawodzi. Lech, tak jak w pierwszym starciu z Crveną Zvezdą, stracił bramkę już w pierwszych minutach. Pomimo naprawdę fajnych momentów, pomimo dobrego początku spotkania, bo Lech dobrze wszedł w mecz, tworzył sobie jakieś sytuacje, potrafił podejść wysokim pressingiem i tak dalej, i tak dalej. Kolejorz po raz kolejny dał wiarę. Narobił tej nadziei po prostu mnóstwo i po raz kolejny tego nie dowiózł, nie doniósł po prostu tej nadziei do samego końca, a w tym wypadku nawet do gdzieś piętnastej minuty i pozostało łudzenie się jedynie, że Lech jeszcze powalczy, że Lech jeszcze ten wynik odwróci. No nie odwrócił i teraz można gdybać, co by było, gdyby ta bramka na jeden do jednego z Crveną Zvezdą okazała się bramką zwycięską, co gdyby Lech wygrał tamto pierwsze spotkanie jeden do zera. Albo teraz, co gdyby ta bramka Jagiełło dała jednobramkową zaliczkę przed wyjazdem do Belgii. Oczywiście to jest prymitywne myślenie, gdybanie, no ale z drugiej strony Lech sam tymi swoimi przebłyskami, tą nadzieją, którą stworzył na początkach obu spotkań, sam takie coś tworzy. No ale ostatecznie szkoda, że tak nie jest, bo Lechowi pozostała tylko Liga Konferencji. To jest kontrowersyjna teza, ale uważam, że powinniśmy jednak skończyć z takim nieumiarkowanym, bezwzględnym zachwytem nad Ligą Konferencji, bo w tym momencie tak, Lech przegrywa. Ten dwumecz jest już rozstrzygnięty, kwestia awansu jest przesądzona, podczas gdy reszta polskich drużyn wygrała. I świetnie, bo ranking UEFA jest z tego względu zadowolony, jest szansa, że będziemy mieli cztery drużyny w fazach ligowych, europejskich rozgrywek. I super, fantastycznie, to nie jest tak, że ja w tym wypadku się nie cieszę, mówię, e, ta Liga Konferencji to w ogóle zabierzcie ją gdzieś daleko. Absolutnie tak nie jest.
Uważam jednak, że Liga Konferencji i występowanie w niej polskich drużyn powinno nam jednak w pewien sposób spowszechnieć. Osiągnęliśmy tam naprawdę wiele pomimo dosyć krótkiej historii tych rozgrywek. Udało nam się osiągnąć coś, co wcześniej nie zdarzało nam się albo zdarzało nam się raz od wielkiego dzwonu, raz na kilkadziesiąt lat, czyli dwie drużyny w europejskich pucharach jeszcze gdzieś tam w kwietniu. No ale koniec, no czas na krok naprzód. Żeby była jasność, przede wszystkim chodzi mi o mistrza Polski, w tym przypadku o Lecha Poznań. Oczekuję jednak, żeby mistrz grał nieco wyżej niż w Lidze Konferencji, a przykład Lecha z tego sezonu pokazuje dobitnie, że jednak ranking UEFA to jest coś w pewien sposób złudnego, że to nam sprawia wrażenie, że my się nie wiadomo jak rozwijamy, że to tempo rozwoju jest w ogóle niezwykłe. A tymczasem weryfikacja następuje bolesna, bo nastąpiła chociażby w dwumeczu Legii z Larnaką. No przecież Legia dostała tam koniec końców w dwumeczu Bęcki, przegrała ten dwumecz, a Cypr jest w rankingu UEFA siedem pozycji za nami. Dwumecz Lecha z Crveną Zvezda, no przecież Lech w ogóle niekwestionowany faworyt, no przecież Serbia jest dziesięć pozycji za nami. I z jednej strony ten ranking daje nam pewne benefity, daje nam benefity w eliminacjach, daje nam lepsze pozycje w przyszłości, więcej drużyn w europejskich rozgrywkach, no ale z drugiej strony to się nie przekłada jakoś bardzo na takie realne korzyści, na to, że polskie drużyny mogą osiągnąć coś gdzieś wyżej, mogą się zmierzyć z jeszcze lepszymi drużynami, na to się to jakoś nie przekłada. W Lidze Europy był oczywiście stosunkowo niedawno Raków Częstochowa, ale dostał tam Bęcki. Wcześniej była Legia Warszawa, jeszcze wcześniej był Lech Poznań, ale teraz to wygląda po prostu fatalnie. W poprzednim sezonie Jagiellonia Białystok przecież także jako mistrz Polski skończyła właśnie tylko w Lidze Konferencji. Teraz należy sobie zadać bardzo, ale to bardzo trudne pytanie. Ale czy jeżeli faktycznie będziemy mieli na jesieni cztery polskie drużyny w fazie ligowej Ligi Konferencji, to czy nie jest to przypadkiem złudne? I to bardzo złudne. To znaczy z jednej strony to jest super osiągnięcie, to jest coś, co w ogóle dawno się zdarzyło, o ile w ogóle kiedykolwiek się nam przydarzyło, ale z drugiej strony, jeżeli już na tym poziomie jesteśmy w stanie mieć cztery polskie drużyny, jeżeli te drużyny są w stanie w takiej liczbie tak bardzo skolonizować, można by powiedzieć, tę Ligę Konferencji, to czy aby na pewno jest to poziom, nad którym powinniśmy tak piać z zachwytu, że w ogóle polskie drużyny tam występują? Naturalną rzeczą w każdej dziedzinie życia czy sportu jest rozwój. I jeżeli chodzi o rozwój polskiej piłki, to mówi się o nim bardzo, bardzo dużo. I ja się zgodzę, polska ekstraklasa się niewątpliwie rozwija. To widać po bardzo wielu aspektach, bardzo wielu czynnikach. Natomiast pytanie, jak to jest z tym rozwojem polskich drużyn na arenie międzynarodowej? No bo skoro jeżeli Lech Przegrywa. Przegrywa tak sromotnie, powiedzmy sobie wprost, z Genkiem. Liczyłem na to przed tym sezonem, że choć takim małym kroczkiem w dobrą stronę, małym kroczkiem w kierunku tego, żeby polskie drużyny wróciły po paru latach na duże europejskie stadiony, dużych europejskich marek, będzie to, że Lech Poznań zagra jednak gdzieś wyżej niż w Lidze Konferencji, że no Liga Mistrzów to marzenie, takie troszeczkę od początku science fiction, ale no, że będzie ta Liga Europy. Tymczasem jej nie ma. I Lech okazał się w eliminacjach lepszy jedynie od islandzkiego Breidabliku. Później absolutny dramat i nie uważam, aby kontuzjowani piłkarze jakoś bardzo tę sytuację zmienili. Nie chcę, aby to zabrzmiało jakoś prymitywnie. Nie chcę, aby to zabrzmiało jakoś bardzo krytycznie albo jako takie typowe, absolutne deprecjonowanie Ligi Konferencji, że za przeproszeniem to w ogóle jakieś tam gówno, a nie europejskie rozgrywki, że to, że gramy w tej Lidze Konferencji, to kompletnie nie liczymy się w Europie, ale faktem jest to, że w Lidze Konferencji grają po prostu słabsze drużyny niż w Lidze Europy czy w Lidze Mistrzów. Nawet patrząc na kwalifikacje, to znajdują się drużyny z niższych półek, z niższym poziomem niż drużyny w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów czy do Ligi Europy. Biorąc nawet z tych polskich pojedynków Arda Kyrdzali czy Dynamo City, to chyba tuzy europejskiej piłki nie są. Chyba się ze mną zgodzicie. I teraz bardzo dobrze, bo w zamyśle, w założeniu Liga Konferencji to rozgrywki dla drużyn czy nawet państw, które wcześniej nie miały regularnie swoich reprezentantów w Lidze Europy czy Lidze Mistrzów. I nie zgadniecie, właśnie takie drużyny tam się znajdują. No plus jeszcze kilku średniaków, wprost powiedzmy, z czołowych lig. I o ile przełomem był ćwierćfinał Lecha Poznań z Fiorentiną, o ile przełomem było pokonanie przez Legię Aston Villi i udana kampania warszawiaków w Lidze Konferencji, o ile przełomem był cały poprzedni sezon, kiedy to Legia i Jagiellonia fantastycznie poradziły sobie w Lidze Konferencji, o tyle nie możemy się teraz nagle zatrzymać w rozwoju i osiąść na laurach. Patrzę na to troszkę w ten sposób i tutaj taka metafora bardziej. Masz trzy baseny w taki letni, naprawdę słoneczny, gorący, upalny wręcz dzień i chcesz takiego orzeźwienia i wchodzisz, wręcz wbiegasz do pierwszego, lepszego, najbliższego basenu, bo jest po prostu tam dużo miejsca i okazuje się, że jest to brodzik. No i niby fajnie, znalazłeś wodę, która daje ci to orzeźwienie, jest generalnie ok, ale widzisz w pobliżu większy, nieco głębszy, też bardziej taki powiedzmy luksusowy basen i jeszcze gdzieś w pobliżu widzisz ten basen olimpijski, wielki i profesjonalny. I teraz tak, niby znalazłeś to orzeźwienie, niby jesteś w wodzie, no ale taplasz się w brodziku i boję się, że tak to będzie wyglądało z polską piłką w kolejnych latach. Dlatego stop zachwytom nad Ligą Konferencji, bardzo o to proszę.
Wracając stricte do Lecha Poznań, to Kolejorz przegrał. Został zdemolowany, kwestia awansu jest już rozstrzygnięta, ale ta kampania w wykonaniu Lecha w eliminacjach do europejskich rozgrywek, zaczynająca się od szczebla Ligi Mistrzów, skłania jednak do refleksji na temat wartości Ligi Konferencji, dlatego jako że to jest bardzo ciekawy, interesujący, kontrowersyjny także temat, dajcie znać, co wy o tym sądzicie w komentarzach. Chętnie z wami tam podyskutuję, a poza tym subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę pod tym materiałem. No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!